Orkiestra na Dużym Rowerze wyruszyła w europejską trasę promującą Bydgoszcz. Bydgoszcz informuje.
Wyjeżdżamy prosto z Bydgoszczy, aby wyruszyć w niezwykłą, niezapomnianą przygodę właśnie dla Was. Europe Trip on Big Bike, czyli orkiestra na dużym rowerze from Bydgoszcz to Europe. Odwiedzimy w dziesięć dni dziesięć krajów, osiem stolic. Będziemy pod paryską wieżą Eiffla, pod Bramą Brandenburską w Berlinie. Słuchajcie, to jest niezwykłe i niezapomniane przeżycie. Bądźcie razem z nami, śledźcie nas w social media, śledźcie, gdzie tylko będziemy, a my obiecujemy, że dwudziestego drugiego września wrócimy tutaj, na ten rynek bydgoski, aby uczcić Europejski Dzień Bez Samochodu, oczywiście na naszym rowerze. Przybywajcie, przybywajcie na hulajnogach, przybywajcie na rowerach. Widzimy się, kochani. Orkiestra na Dużym Rowerze, Big Bike Orchestra from Bydgoszcz to Europe.
dwudziestego drugiego września, kiedy obchodzony jest Europejski Dzień Bez Samochodu, Orkiestra na Dużym Rowerze wróci do Bydgoszczy i zagra koncert dla mieszkańców na Starym Rynku. Już teraz zapraszamy. Partnerem projektu Eurotrip on Big Bike from Bydgoszcz to Europe jest miasto Bydgoszcz. Czytaj więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.